Jak zmienić imię i nazwisko na Facebooku? Uruchom aplikację Facebook. Przejdź do swojego profilu. Kliknij ikonę ustawień u góry lub przewiń w dół i kliknij Ustawienia i prywatność. Przejdź do ustawienia. W sekcji Konto kliknij opcję Informacje osobiste. Kliknij opcję Imię i nazwisko. Dokonaj niezbędnych zmian w polach imię i nazwisko. Kliknij Podgląd zmiany. Upewnij się, że Twoje imię i nazwisko są napisane poprawnie. Wprowadź hasło do swojego konta. Kliknij Zapisz zmiany. Twoje imię i nazwisko zostanie zmienione natychmiast lub po jakimś czasie po sprawdzeniu przez moderatora.